W urnie pierwszej mamy trzy kule białe i dwie kule czarne, a w urnie drugiej mamy siedem kul białych i cztery kule czarne. Następnie przekładamy z urny pierwszej do urny drugiej jedną kulę, a potem losujemy z urny drugiej jedną losową kulę. Musimy obliczyć prawdopodobieństwo tego, że przełożono kulę czarną, jeżeli z urny drugiej następnie wylosowano kulę białą. Wprowadźmy odpowiednie oznaczenia na nasze zdarzenia. Niech A oznacza zdarzenie, że z urny drugiej wylosowano kulę białą, czyli to, co się wydarzyło. A przez B jeden i B dwa oznaczymy dwa wydarzenia, które mogły się wydarzyć, to znaczy, że najpierw z urny pierwszej przełożono do drugiej kulę białą, albo B dwa, że przełożono kulę czarną. To, czego my szukamy, to jest prawdopodobieństwo zdarzenia jakiego? Że przełożono kulę czarną, że przełożono kulę czarną, czyli w naszym przypadku zdarzenia B dwa, pod warunkiem, że zaszło później zdarzenie A. Tego szukamy. No i żeby obliczyć takie prawdopodobieństwo, to wykorzystamy wzór Bayesa i obliczymy prawdopodobieństwa zdarzeń B jeden i B dwa oraz prawdopodobieństwo warunkowe A pod warunkiem B jeden oraz B dwa i wtedy ze wzoru Bayesa będziemy mogli obliczyć to prawdopodobieństwo. Czyli liczymy na początku, jaka jest szansa, że zajdzie zdarzenie B jeden, czyli że przełożymy tutaj kulę białą. No w urnie pierwszej mamy trzy białe kule, wszystkich kul mamy pięć, czyli to prawdopodobieństwo jest równe trzy piąte. Teraz obliczymy prawdopodobieństwo, że przełożymy kulę czarną. No tutaj tak samo, dwie czarne do wszystkich kul, czyli dwie piąte. Następnie prawdopodobieństwo, że zajdzie zdarzenie A pod warunkiem, że zaszło zdarzenie B jeden, czyli że z tej urny wylosujemy kulę białą pod warunkiem, że przełożyliśmy białą. Czyli stąd przekładamy kulę białą, to zamiast siedmiu mamy wtedy osiem kul białych, wszystkich kul jest wtedy dwanaście, czyli szansa tutaj na co? Na wylosowanie kuli białej będzie osiem do dwunastu, bo będziemy mieli wtedy tutaj osiem kul białych, a wszystkich kul będzie dwanaście. No to teraz prawdopodobieństwo, że zajdzie zdarzenie A pod warunkiem B dwa, czyli pod warunkiem, że przełożyliśmy kulę czarną, no to jak tu trafi kula czarna, to będzie pięć kul czarnych, siedem białych, no i wtedy szansa na kulę białą będzie jak siedem do dwunastu. No to gdy mamy już te prawdopodobieństwa, to możemy obliczyć to, czego szukamy, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia B dwa pod warunkiem A. Korzystamy ze wzoru Bayesa, który jest w postaci w liczniku prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia B dwa, czyli przełożenia kuli czarnej, razy prawdopodobieństwo odwrotnie zapisane niż tutaj, czyli A pod warunkiem B dwa, podzielić, a w mianowniku suma dwóch takich iloczynów, jeden taki sam jak ten, czyli P od B dwa razy P od A pod warunkiem B dwa, a drugi iloczyn wynikający Z tych prawdopodobieństw, czyli prawdopodobieństwo, a nie, przepraszam, z tych, bo my najpierw wypisaliśmy to, co było tu w tej drugiej linijce, a teraz wypisujemy z pierwszej linijki iloczyn prawdopodobieństw, czyli prawdopodobieństwo, a jeszcze zanim napiszę trzy piąte, no to na wzorach P od B jeden wylos- przełożenia kuli białej razy szansa wylosowania w takiej sytuacji kuli czarnej, czyli A pod warunkiem B jeden. Po prostu wymnażamy te prawdopodobieństwa, te wymnażamy, no i tu w mianowniku dodajemy. A w liczniku mamy tylko to jedno prawdopodobieństwo, ten, ten jeden iloczyn. No to podstawiamy pod P od B dwa dwie piąte razy P od A pod warunkiem B dwa mamy tutaj siedem dwunastych, podzielić i w mianowniku to samo, dwie piąte razy siedem dwunastych plus ten iloczyn trzy piąte razy osiem dwunastych. Liczymy, ile to jest i ostatecznie wychodzi szukane prawdopodobieństwo równe siedem dziewiętnastych.